W miarę rozwoju wydarzeń związanych z Adamem K. i Patrykiem M., dwoma znanymi prezenterami telewizyjnymi, cała sytuacja przybrała niespodziewany obrót, wywołując burzę medialną. W dniu 4 lipca 2024 roku Gazeta Wyborcza opublikowała artykuł, który ujawniał kontrowersyjne oskarżenia o przestępstwo na tle seksualnym dotyczące obu mężczyzn. Narastający skandal rzucił cień na ich dotychczasową karierę i wywołał ogromne zainteresowanie publiczności. Jak wynika z relacji dziennikarzy, do zdarzenia doszło w Katowicach, gdzie Adam K. spotkali cztery kobiety w jednej z lokalnych restauracji. W wyniku tego spotkania dwie panie miały udać się do apartamentu prezenterów, co rzekomo doprowadziło do nieakceptowalnych czynów. Joanna Sagan, szefowa prokuratury rejonowej Katowice Północ, nie pozostawiła wątpliwości, kiedy stwierdziła, obaj mężczyźni odpowiedzą za gwałt. Pokrzywdzonymi są dwie kobiety w wieku 26 i 34 lat. Reakcje obu dziennikarzy oraz ich prawników były natychmiastowe. Po opublikowaniu kontrowersyjnego artykułu obaj prezenterzy zamieścili oświadczenia w swoich mediach społecznościowych, w których zaprzeczają zarzutom. Odnosząc się do sprawy, Jakub Wende i Błażej Biedulski, prawnicy obu mężczyzn, także podkreślili ich niewinność, sugerując, że zbierane dowody nie potwierdzają dramatycznych oskarżeń. W wydanym komunikacie zaznaczyli, że ich klienci współpracowali z prokuraturą w celu wyjaśnienia zdarzeń z października. Pomimo tego, że nie mieli dostępu do materiałów dowodowych na etapie składania wyjaśnień. Swoje stanowisko przedstawili także Adam K. M., ujawniając swoje wersje wydarzeń. Według ich relacji do żadnych nieodpowiednich zdarzeń nie miało miejsca pomiędzy nimi a kobietami, co dodatkowo wzmacnia ich argumentację. Ciekawym aspektem tej sprawy jest również reakcja żony Patryka M. Kobieta zdecydowała się zabrać głos w tej kontrowersyjnej kwestii, zamieszczając na swoim profilu społecznościowym krótki post w języku angielskim. W swoim wpisie podkreśliła, że każda historia ma dwie strony, a potem są zrzuty ekranu, co sugeruje, że w tej sprawie nie wszystko jest takie, jakie się wydaje. Te dramatyczne wydarzenia z pewnością będą miały wpływ na dalsze kariery obu dziennikarzy. Jak sytuacja rozwinie się w najbliższych miesiącach? Czas pokaże, ale jedno jest pewne: media zgodnie śledzą każdy krok związany z tą sprawą, a opinia publiczna jest zaintrygowana każdym nowym odkryciem. W obliczu tak poważnych oskarżeń i rosnącej fali krytyki zarówno Adam K., jak i Patryk M. będą musieli zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań i mają przed sobą trudną drogę do odzyskania zaufania.